Nie no, chyba weź coś pomów. Mów coś.
Okej.
Ale ty masz mówić, nie ja. Rozumiesz? <laughs> Patrz teraz.
Kurwa!
<laughs> Pomóż mi!
On się haula!
Ja jadłem?
Gdzie tam jest? Kevin wywalił prąd! Idzie dobrze na razie. Biegnę jak głupi i się boję o swoje życie. Pająk!
Gdzie?
Tutaj też są pajęczyny.
O, zbieraj!
Co?
Ja pierdolę! Kurwa!
Fikusio pole... <laughs> Daj tą butelkę.
Nie? Ja pierdolę!
Bomba!
Nie, no jest ner active.
Ja pierdolę!
Ej, pomóż mi! Pomóż mi!
Kurwa, bomba, bomba!
Gdzie? Ja pieprzę!
Rumba!
Nie idź do statku. <laughs> Nie, nie, tam jest niebezpiecznie.
No nie bez powodu mu pokazywałem ręką.
Jezu, gdzie ty byłeś?
Kurwa, nie wiem właśnie.
O kurwa!
Siema! <laughs> Cześć, cześć, cześć!
Ślepo jest. Ślepego biegłem.
Co tu się stało? Co tu się stało? Czemu ty nie żyjesz? Płynął z wenty pewnie.
O!
Czekaj, nie startuj. Pójdę po zwłok, kurwa.
Jak ty umrzesz, to nie idę pod oby.
Nie masz znaku.
Fikusio, zamawiamy dwie łopaty i musimy go zabić.
<laughs> Nie, nie zrobisz mi tego.
Zabij je! Bierz łopatę, tam jest!
Zabij się, zabij się!
Nie, nie zrobisz tego, kot zginie!
Jak ja nie będę go miał, to nikt nie będzie miał.
Popełnił samobójstwo! Nie mnie, idioto! Nie, zabił sam się! Co robisz? Kevin się tepnął, kurna. Ciekawe, gdzie teraz jest. Też się tepnę.
Chyba nie żyje.
Kolejny teleporter, albo to ten sam. Widzę znowu teleporter. A nie, to znowu ten sam. O, fire.
Ej, pomóż!
Co ty tam robisz?
Ja pierdolę! Idę drugą stroną.
Ej, nie idź drugą stroną! Aaaa!
Kurwa, pomocy!
A co ci się dzieje? Może... Czekaj, ty masz...
Ja pierdolę!
Siema.
Ja pierdolę! Czemu do mnie?
Którą stronę więc? Boże! Jezu!
Ja pierdolę!
On chyba nie żyje. <laughs> Ostatnie słowa.
Jak ja przeżyłem?
O! Ty żyjesz?
Nie no tam. Kurwa mać! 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 Mać!
Żyjesz z nadzieją, że spadnę?
Szczerze
O kurwa.
Jezu! Kolejna!
Ej, bierz to!
Boże!
Bierz to! Kurwa nie wiesz.
Weź to z mojej głowy! Ja idę się zabić!
Żegnaj!
Siema!
Co?
Fikusio nie żyje! SMS-a. A!
Nie patrz na niego!
Naskoczyć ci! Naskoczyć ci! Naskoczyć ci! Ci kurna, zaraz ten... Ci... Pięścią... O kurwa!
Ja pieprzę. Żegnam!
<laughs> Przeskoczyłem to całe! Co ty tam robisz? Co ty tam robisz? Co ty tam robisz?
Siema.